Nie tylko latem i nie tylko w ładną pogodę pływać można przez cały rok, korzystając z wielu zalet, jakie daje pływanie. Hotel Polanica Resort and Spa, kierując się hasłami o aktywnym trybie życia, zorganizował pierwsze amatorskie mistrzostwa w pływaniu.
Chcemy upowszechnić pływanie na tym terenie, zwłaszcza gminy polanickiej i okolicznych. Najbliższy basen tego typu jest w Kłodzku, prawda? Także chcemy wykorzystać, że tutaj jest pełnowymiarowy, dwudziestopięciometrowy, dwa tory mamy. No i z tego tytułu prowadzimy też szkółkę, zajęcia nauki pływania.
W zawodach wzięło udział ponad trzydziestu pięciu uczestników, którzy rywalizowali ze sobą o puchar prezesa hotelu Polanica Resort and Spa oraz o nagrodę Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Zawodnicy startowali w trzech kategoriach: w stylu dowolnym, grzbietowym oraz klasycznym na odcinku dwudziestu pięciu metrów.
Z tego tytułu, że nie znamy zawodników, nie wszyscy są, jest, są to zawody mistrzostwa amatorów. No i obawiając się o kondycję, żeśmy ten pierwsze mistrzostwa zrobili w jednym dystansie dwadzieścia pięć metrów.
Powiedz, jaki miałaś dzisiaj czas i czy jesteś zadowolona ze swojego wyniku?
Kraulem miałam czas czternaście to sekund, to bardzo dobry według mnie. A żabą zrobiłam dziewiętnaście, to trochę końcówkę tak słabo wyglądałam. Mogłam lepiej.
Poszło mi bardzo dobrze, bo zająłem pierwsze miejsce i płynąłem dwadzieścia pięć metrów kraulem.
Organizator zamierza organizować zawody również dla dorosłych. No, pływalnia została przebudowana, jest więcej rekreacyjna jak sportowa, ale dla niewielkich grup można doskonale organizować na tym obiekcie zawody pływackie.
Pierwsze amatorskie zawody w pływaniu zorganizowane w hotelu mają służyć przede wszystkim popularyzacji sportu amatorskiego oraz propagowaniu zdrowego stylu życia. Hotel chce również w ten sposób zachęcić mieszkańców ziemi kłodzkiej do korzystania z parku wodnego.
Sugerujemy, żeby ćwiczyli na naszym basenie. Zresztą się już utworzyła pewna sekcja, która ćwiczy kilka razy w tygodniu. Do tego wiele szkół i z Polanicy, i z Dusznik przychodzi do nas. Nasz hotel jest też nastawiony generalnie na sport, rekreację i na tym poziomie amatorskim, ale dla wyczynowców, dla zawodników również w przyszłości, gdy będą organizowane obozy sportowe, bo na tym też nam zależy i w tym kierunku będziemy jakby w kontekście marketingu wychodzić na zewnątrz.
Po udanej pierwszej edycji zawodów organizatorzy zapewniają, że wydarzenia sportowe w hotelu będą odbywały się coraz częściej.